Malujemy się na nagrywki z Bagim. To jest nasz dzisiejszy główny bohater. W sensie mój, bo Bagi ma już swoją. Crazy w ogóle powiedzieć, influencerzy wygrali Taniec z Gwiazdami. Przecież nawet 3 lata temu nikt by w to nie uwierzył. Skoro mamy dobrą pasę i wygraliśmy edycja po edycji, uznaliśmy, że to będzie właśnie fajny pomysł, żeby nagrać coś z naszymi kulami. Bo wiecie, że w ogóle nasz pierwszy wspólny filmik to był trend taneczny ponad rok temu. I to jeszcze w Senacie RP. Najbardziej losowe miejsce, w którym mogą spotkać się influencerzy. Wydaje mi się, że wtedy Julka Żugaj już była ogłoszona i dla mnie było to takie wow, że ktoś z naszego uniwersum tam jest i nigdy nie spodziewałabym się, że ja w ogóle dostanę zaproszenie i myślę, że Bagi tak samo. A w dodatku to wszystko z takim niesamowitym zakończeniem. Wow. Zastanawiałam się, co byłoby najlepsze do wspólnego nagrania i przez głowę przeszedł mi nawet pomysł ze stawaniem na kuli. To swoją drogą wreszcie muszę zrobić tak, jak obiecałam, chociaż nie sądzę, że Mikołaj przekonałby się, żeby mi w tym towarzyszyć, bo jeszcze nie zdążył nacieszyć się swoją nagrodą w całości. Ale będzie tak na luzie i myślę, że i tak Wam się spodoba. Wiecie, że ja wiem, jacy influencerzy będą w następnej edycji Tańca z Gwiazdami? Trochę przez przypadek się dowiedziałam, ale jedna z tych osób była dla mnie mega zaskoczeniem. Nie spodziewałabym się, że się podejmie tego. Zobaczymy, czy dotrzymają tradycji, żeby również być w finale i jestem ciekawa, kogo obstawiacie. Pa!